I juzaś Palmowo Niydziela.
Mamy dzisiaj niedziela palmowo i jak to godali, wierbno, eźli też kwietno. Fajruje się ta niedziela skuli zmiarkowaniu, skuli boczyniu, kto Pōnbōczek wjeżdżał do Jerozolimy na takim maluśkim ejzelku. Zawdy też jest przy tym robiono taką procesyję i święcenie palemków. Napoczli to fajrować, we, robi to kajsik we czwartym wieku we Jerozolimie. Wszystkie wierne zbierali się na Górze Oliwnej i po przeczytaniu Ewangelii szli srogą procesyją do kościoła Zmartwychwstania Pańskiego. Na przodku jechał biskup na łoślicy, czamu na łoślicy to nie poradza spokobić, a ludzie ciepali asty ze palmów i ku temu śpiewali gryfne śpiewki. Jest to na isto gryfny zwyk, chociaż nasze mądroki etnografy godają, i że ten zwyk sztafirowaniu, sztiglowaniu wierbnych abo lyskowych rozkwiściałych prądków do kupy za astoma cisu, ajby, wacholdera, jałowca i farbistymi szlajfkami jest jeszcze starosłowiański. Skuplowany jest ten zwyk ze pierwszej, pierwszym świętym wiesny, kiedy fajrowało się kole równonocy we marcu, ale też drugda kole Wielkanocy. Mocka rzekł o tym już kiejsik w większych latach rządził, tuż czterowskiej no wspomna zwyk od blank, od blank starego pierwej, skąd snoutlowany ze tą wierbną yy, niedzielą. Było ci to tak. Był ci to taki dębowy Chrystus, znaczy wyrzezano, wystrugano we dębinie figurka Chrystusa na ejzlu, kiero ciągli lebo smycyli najzacniejsze ludzie we wsi, we dziedzinie. Jeszcze ci tym tuplem bajstlowali roztomajte widowiska, teatry. We drugiej połowie szesnastego wieka fraterek Paulin Mikołaj ze Wilkowiecka napisał ci Bóg tako gryfno sztrofka. I po dziś dzień ludzie wierni po wszystkim świecie nabożni weselą się i radują, gdy to sobie wspominają, i słońce teraz in, inksze, wyższe, cieplejsze, jaśniejsze, owa wciornastko stworzenie czuje pańskie zmartwychwstanie. Krom gryfnych, farnych zwyków byli też i inksze, bardziej wicne i szpasowne. We roztomajtych szynkach, dworach, we wiejskich chałupach, tak nikej we zapusty pokazywali się roztomajte przeblykańce, kiere berali, łosprawiali, snochwiali, szykowne sztrofki, kwietno-niedzielne, blank ci ze kościołem nieskuplowane, jak na ten przykład ta. Ja mały żaczek skoczyłem na krzaczek, a z krzaczka na wodę stłukę sobie brodę, ja z, ja z brody do baby, lecz babo, bom słaby, baba do mnie z kijem, ja z babą się bijem, uderzam babę o piec, ja wyskoczył z baby malowany chłopiec, z tego chłopca baran i owca, a z tego barana mliko i śmietana, a z tej śmietany kościół murowany. <laughs> No ale to nie wszystkim biskupom się podobało i już za czasów Augusta trzeciego jeden kapelunek we kościele Świętego Krzyża Śliwicki zakŏzoł tego zwyku. I dejcie teraz tyż pozōr. Je takŏ gryfnŏ przipowiarka. Kej w Palmowo Niydziela klara świeci, połne bydōm faski, stodoły i sieci. Tela co łōńskigo roku Palmowo Niydziela trefiyła genau we prima aprilis, a latoś mōmy jōm dzisiej, znaczy jeszcze we marcu. A jako pogoda mōmy dzisiej, to kożdy z nŏs może ujrzeć za ôkno. No jeszcze, tak mi sie na isto zdŏ. Nojgryfniyjszŏ wiesiynno powiadaczka. I wiesna by tak niy smakowała, kejby przodzi zimy niy było. Tōż możno jeszcze ino jedyn wic, deczko, ale to ino deczko skuplowany ze prziszło niedzielnōm Wielkanocōm. Na tyn tydziyń skorzij piyrwszyj kōmunije kapelonek pytŏ sie synecka: Jak na isto zemrził Pōn Jezusek? Synek blank niy mioł anōngu, nachytoł ôd kapelōnka po daklach. Tyn kapelonek przikŏzoł mu, coby na drugi dziyń prziszoł do szuli z ôjcami. Kapelonek robi egzorta ôjcōm tego synka. Tydziyń przed kōmunijōm waszego synka, a ôn blank niy markuje, kej na isto umrził i jak Pōn Jezusek. To sie to je no niy do strzimaniŏ. Wrzeszczy tyn kapelonek na ôjcōw tego bajtla. A ôjciec zaczynŏ tak prziliźnie tuplikować. I ksiynżoszku, na, na, nasz roztōmiły kapelōnku, my miyszkōmy terŏzki na takim stopierōńskim zadupiu i, i że my bali i niy miarkujymy, niy ino jak, ale i że ôn w ôgōle, i że ôn na isto umar. Ojgyn z Pnioków.